Rozpoczynając to dzieło modlitwy za Ojczyznę w tej naszej bazylice katedralnej, warto może skierować wzrok trochę w przeszłość. Jak to było? Jak to się działo? Czy Kościół zawsze modlił się za tą ziemską ojczyznę? Przecież najczęściej w Kościele mówi się o czym? O ojczyźnie niebieskiej, o niebie, o czyśćcu, trochę mniej może o piekle. Ale Kościół zawsze w ciągu wieków patrzył też na człowieka, ponieważ, jak mówił Jan Paweł drugi, drogą Kościoła jest właśnie człowiek. A ten człowiek żyje w konkretnych warunkach, w konkretnym domu, miejscowości, w konkretnym państwie, kraju, w konkretnej ojczyźnie. Nie może być więc tak, żeby nasza wiara była obojętna wobec tego, co nas otacza, czym żyjemy. Przecież naszą drogą jest właśnie nasza rodzina, nasze miejsce pracy, nasza miejscowość, nasza ojczyzna. To jest ta konkretna droga wytyczona do tej ojczyzny niebieskiej. I tak jak przejdziemy tą drogą ziemskiego naszego życia, tak trafimy do tej naszej niebieskiej ojczyzny, co daj nam Panie Boże. Kościół i Polacy, katolicy, chrześcijanie na tej ziemi zawsze uciekali się do Bożej pomocy. Przywoływany tutaj Jan Paweł drugi bardzo często mówił Polonia semper fidelis, Polska zawsze wierna. Wierna Panu Bogu i wierna wierze katolickiej. Można przytoczyć wiele takich chwil, punktów, wydarzeń, zarówno wspaniałych, jak i tragicznych, kiedy Polacy odwoływali się do pomocy Bożej. Kiedy na przykład w trzynastym wieku Polska była podzielona na dzielnice, książęta walczyli pomiędzy sobą, to co jednoczyło wszystkich Polaków? Kościół i wiara. Kiedy w roku tysiąc czterysta dziesiątym doszło do wielkiej bitwy pod Grunwaldem, kiedy zagrożony był byt narodowy i istnienie państwa polskiego, co robi król Jagiełło?
jak wojska przybywają pod Grunwald. Każe rozbić namiot i najpierw wysłuchuje dwóch mszy świętych, prosząc Boga o opiekę i zwycięstwo. I choć przed tym namiotem stoi książę Witold, jego brat, i krzyczy przed tym namiotem, żeby król nie poświęcał się modłom, tylko trzeba działać, trzeba szybko wyjść w pole i walczyć, to król najpierw wysłuchał dwóch mszy świętych i nic go od tej modlitwy nie oderwało. Przed bitwą pod Wiedniem król Jan trzeci Sobieski także pierwsze co zrobił, to nakazał odprawić modlitwy i mszę świętą w intencji zwycięstwa i Bożej pomocy. W dziewiętnastym wieku, kiedy Polska była pod zaborami, to właśnie wielkie uroczystości religijne były okazją do tego, żeby modlić się za ojczyznę. Gdzie indziej nie było można o niej mówić, ani w szkołach, ani na uniwersytetach, ani pisać w gazetach. To było wszystko zabronione. Ale na pogrzebach, na niedzielnych mszach świętych, w czasie nieszporów, innych nabożeństw modlono się o wolność, o siłę dla narodu polskiego. W konkordacie z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, czyli w umowie, jaką po odzyskaniu niepodległości zawarto pomiędzy Stolicą Apostolską a odrodzonym państwem polskim, był zapisany taki punkt. W niedzielę i w dzień Święta Narodowego trzeciego maja księża odprawiać mają nabożeństwo i odmawiać będą modlitwę liturgiczną za pomyślność Rzeczpospolitej Polskiej i jej prezydenta. To był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Kiedy po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym nowe władze komunistyczne wypowiedziały konkordat, czyli umowę ze Stolicą Apostolską, to choć nie było obowiązku, aby modlić się za ojczyznę, to kapłani tym bardziej ten obowiązek wewnętrzny spełniali. Takim najbardziej gorącym czasem modlitwy za ojczyznę były lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty osiemdziesiąty jeden. Wtedy właśnie narodził się, narodziła się taka praktyka, taki zwyczaj, taka tradycja modlitw i mszy świętych comiesięcznych za ojczyznę. Początkowo wzięło się to stąd, że kiedy wybuchały strajki w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, strajkujący w kopalniach, hutach i innych zakładach Zapraszali duchowieństwo, księży, aby tam na miejscu była odprawiana msza święta. Wynikało to z prostego faktu, że strajkujący nie mogli opuścić zakładu pracy, gdyż wtedy strajk by był przerwany, a z powrotem już by pracowników nie wpuszczono na teren zakładu. Kapłani więc chodzili do zakładów pracy i tam na miejscu odprawiali msze święte. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku wprowadzono stan wojenny, zaczęto zastanawiać się, co można zrobić, jakie mamy środki, aby, aby pomóc, aby ratować ojczyznę. I wtedy w różnych miejscowościach naszego kraju narodziła się właśnie taka praktyka mszy świętych za ojczyznę. Najsłynniejsze to oczywiście są te msze święte odbywane, odprawiane w Warszawie przez sługę Bożego księdza Jerzego Popiełuszkę, w Krakowie. Ale w tej chwili znamy około dwustu parafii, w których takie msze święte comiesięczne za ojczyznę odbywały się, były odprawiane. Były to miejsca, gdzie gromadzili się różni ludzie. Były to msze święte gromadzące rolników, robotników, artystów, inteligencję. Wszystkie jakby stany społeczne przybywały, aby modlić się za ojczyznę. Co ciekawe, te msze święte gromadziły także osoby o różnej wierze. Osoby, które codziennie uczęszczały na mszę świętą, były bardzo wierzące, praktykujące, ale w tych mszach świętych uczestniczyły także osoby, które od lat były z daleka od Kościoła czy od wiary. Ale chciały w tym miejscu razem z tymi ludźmi być i modlić się za to, co wspólne, za to, co ważne. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, opisując atmosferę mszy świętych w Warszawie na Żoliborzu, mszy świętych za ojczyznę, mówił, że to, co go najbardziej uderzało, to to, że ci ludzie się jednoczyli. Byli na modlitwie, na adoracji, na wspólnym milczeniu, ale to wszystko, co się tam działo, było wspólne.